Samochody, motocykle, maszyny, które budzą pożądanie. Niezwykłe konstrukcje i pasje. To wszystko w programie Ostra jazda. W sobotę w samo południe tylko w Radiu Gra. Zapraszają Żaneta Lipińska i Piotr Olszowski.
Jeżeli myślicie, że starym Fiatem czy Polonezem da się jeździć tylko do miejscowego sklepu na wsi, to jesteście w wielkim błędzie. Dziś takie samochody traktowane są jak prawdziwe perełki i często są w lepszym stanie niż te, które jeżdżą po drogach na co dzień. Co więcej, jeżeli marzycie o takim sentymentalnym samochodzie w swoim garażu, to uważajcie, ich ceny rosną. A o tym, że stare samochody wcale nie muszą być zawodne, mówi Andrzej Czeczko, prezes Stowarzyszenia FSO Autoklub.
Jestem bardziej pewny swojego Fiata, jeżeli chodzi o niezawodność, niż swojego BMW, którym jeżdżę na co dzień, także to daje pogląd, jak dbamy o te samochody. One są tak naprawdę dużo bardziej sprawne niż większość aut, które porusza się po polskich drogach.
Trochę swoim samochodem zjeździłeś.
No troszeczkę tak. 2 lata temu byłem w Turcji, a w tym roku organizowaliśmy jako stowarzyszenie FSO Autoklub z węgierskim klubem Fiata 125. Praktycznie po 20 latach kolejny międzynarodowy zlot nad Balatonem samochodów produkcji FSO.
I żadnych jakichś spektakularnych niespodzianek nie było.
Ani spektakularnych, ani minimalnych, jazda spokojna, bez żadnych problemów, bez najmniejszych. Tylko trochę głośno.
A opowieść Andrzeja niech będzie wstępem do dalszej części historii, która już po przerwie.
Motocykle, maszyny, które budzą pożądanie. Niezwykłe konstrukcje i pasje. To wszystko w programie Ostra jazda. W sobotę w samo południe tylko w Radiu Gra. Zapraszają Żaneta Lipińska i Piotr Olszowski.
Jeszcze kilka lat temu, no może kilkanaście, duży Fiat czy Polonez kojarzyły się z zażegnaną epoką PRL-u, kiedy były one często i jedyną alternatywą komunikacyjną. Co więcej, były oznaką luksusu i zamożności. Bardzo szybko jednak wyparte przez zachodnią motoryzację, odeszły w zapomnienie i stały się synonimem nie zawsze mile wspominanych czasów. Dziś sytuacja wygląda zupełnie odwrotnie. Stara motoryzacja to pasja, często wymagająca poświęcenia, ale dająca też wiele satysfakcji. Głos oddaję chłopakom z grupy Toruńskie Klasyki Nocą. Czy cały fan jest, dopóki się grzebie i ma się ten samochód w garażu, czy jak się wyjedzie, to <laughs> traci już swój urok?
Cały czas, cały czas. Ja swoje auto mam już 10 lat, ponad 10 lat. Dostałem je w sumie, jak chodziłem jeszcze do szkoły i cały czas, cały czas jest zawsze coś do roboty.
Ale nie dlatego, że się psuje, tylko dlatego, że chce się coś porobić.
Nie dlatego, że się psuje, dlatego, że się chce coś robić.
No, nie weź.
Takiego auta się nigdy nie kończy robić. Cały czas zawsze jest coś. No, zastawa 1100 Mediteran. Ojciec miał kiedyś zastawę i po prostu tak rodzinnie zostało.
Czyli sentymentalnie.
Sentymentalnie.
Tak jak w większości z nas, no ja tak samo, oprócz tego, że na chwilę obecną jeżdżę Mercedesem W124, ale w garażu w dalszym ciągu Polonez, też od dzieciństwa w naszej rodzinie same polskie samochody i stąd ta pasja została.
Większość z nas ma auta, którym jeździ na co dzień, nie jeździ klasykami. No wiadomo, szkoda przede wszystkim, koszta też nie są małe. No i jeżeli się jedzie takim autem naprawdę, nawet nowym na to nie spojrzy dzisiaj. Jeżeli natomiast jedziemy klasykiem, ludzie machają nam, robią zdjęcia po drodze i to jest właśnie cały fan.
I na przestrzeni lat widać różnicę podejścia ludzi, bo jak jeździłem w 2004 roku takiego czarno-białego Fiata, który naprawdę rzucał się w oko, był fajnie wyposażony, miał elektrycznie otwierane szyby, sportowe fotele i cuda na kiju. I wtedy ludzie patrzyli, Fiatem jeździsz, ty zgłupiałeś, ty kup se Golfa dwójkę.
Jeżeli wasza pasja również związana jest z motoryzacją, niezależnie czy tą starą, czy nowszą, piszcie koniecznie jazda@gra.pl. My chętnie opowiemy o waszych zajawkach. Oczywiście charakter owego zainteresowania nie jest istotny. Może ktoś konstruuje coś ciekawego w garażu? Piszcie śmiało, chwalcie się. Powtarzam jeszcze raz. jazda@gra.pl.
Ostra jazda tylko w Radiu Gra.